O czym tak myślisz?
O wielu rzeczach, Matteo. Ale głównie o tym, co mówiła Juliana, że nie możemy odłożyć wrotek na godzinę, na minutę, ani nawet na sekundę.
Wiesz co, jestem pewny, że my nigdy tego nie zrobimy. W końcu to jest miłość i zawsze jesteśmy zakochani. I być może nie jesteśmy cały czas na wrotkach, ale nigdy nie przestajemy ich kochać.
Tak, to prawda.
Widzisz, co ja ci mówiłem jakieś 1000 razy, że ja zawsze mam rację.
Aj, błagam cię, nie bądź znowu taki zarozumiały, tak?
Hej, na pewno wszystko gra.
Tak, ale bardzo bym chciała, żeby ta chwila trwała już wiecznie.
Zatrzymaj czas, jak mówi Juliana.
Było magicznie, Matteo.
Dla mnie zawsze jest magicznie, gdy jesteśmy razem.
Zaćmienie.
To znaczy? Czemu to powiedziałaś?
Właśnie! Zaćmienie to będzie tytuł naszego układu. <laughs>